Zaczęliśmy spotykać się na zajęciach i to też dosyć szybko przerodziło się w przyjaźń. Poznałem jej utwory i stwierdziłem, że właściwie ona musi z tym iść w świat. I tak się stało. Już raz się wydarzył taki koncert, podczas którego gościnnie zagraliśmy kilka utworów i to miał być drugi pokaz jej utworów, ale niestety sytuacja rodzinna spowodowała, że jestem dzisiaj tutaj sam, więc zagram troszkę moich utworów, które już są być może znane niektórym z Was z płyty. Zagram też kilka utworów, które dzisiaj pierwszy raz zostaną wysłane w świat i zagram też utwór, który już gdzieś tam funkcjonuje od jakiegoś czasu w przestrzeni internetowej, a na płycie go nie było. I myślę, że przede wszystkim dzisiaj zagram po prostu swój własny autorski materiał. I zacznę od utworu tytułowego z mojej płyty, czyli Rays of Hope, Promienie Nadziei.
Dziękuję bardzo. Teraz podejmę wyzwanie i zagram jeden z utworów, które powstały w ostatnim czasie. Właściwie skończyłem go Robić przedwczoraj w nocy. Utwór nazywa się Waiting on the Sun, czyli czekając na słońcu. Nie na słońce, tylko na słońcu. I skąd taki tytuł? To jest bardzo ciekawa historia, ponieważ ja oprócz tego, że gram, to uczę też grać i tak naprawdę zakres wiekowy moich uczniów jest od 5 do 105. I w momencie, kiedy zacząłem tworzyć ten utwór, w tamtym tygodniu w sobotę pojechałem do mojego jednego z najmłodszych uczniów, do takiego pięciolatka, a tam był bunt. To znaczy matka powiedziała, że jest bunt na pokładzie, że młody dzisiaj grać nie chce. No i zaczęliśmy kombinować, co tu robić, żeby jakoś go przekonać, żeby jednak jakoś muzycznie zadziałać. Ja mu zadałem pytanie, czy on lubi rysować. I on powiedział, tak, lubię, a co mam rysować? Ja mówię, to wszystko zależy od ciebie. Ja tobie będę grał różne utwory, a ty sobie, zagram tobie najpierw 3 utwory, ty wybierzesz sobie jeden z nich, ja będę go grał, a ty będziesz rysował to, co wtedy czujesz. I on wybrał właśnie ten utwór, nad którym wtedy zaczynałem pracować, więc tak naprawdę był to zarys tego utworu. I on narysował człowieka chodzącego po słońcu i obok rakietę. I pytam się jego, co to jest? On mówi, no pan na słońcu. Ja mówię, ale przecież on na tym słońcu by się spalił. A on mówi, nie, bo on ma specjalne buty. Chłopak ma 5 lat i spowodował, że od razu miałem tytuł dla tej kompozycji Waiting on the Sun.
Dziękuję bardzo. Tak. Także to było premierowe wykonanie utworu, który właściwie już wiem, że znajdzie się na kolejnej płycie i wydaje mi się, że ja planowałem oczywiście nagranie, wydanie kolejnej płyty, ale wydaje mi się, że ona będzie szybciej niż mi się zdawało, niż myślałem, że to się zdarzy. Teraz zagram kolejny utwór z płyty, która już została wydana, z płyty Rays of Hope, czyli Promienie Nadziei. Utwór o tytule In Her Eyes, czyli w jej oczach.
Zmień sobie temperaturę barwową. I pomiar światła ważony. Później wezmę od Januszka, to się pobawię, on lachem pewnie. Potrzymaj chwilę.
Nagrywasz teraz? Nie. Nagrywasz? Nie.
No, leci. Dobra, i możesz zakończyć.